Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, co naprawdę dzieje się z ludzką duszą w pierwszych 40 dniach po śmierci? Dzisiaj ujawnię tysiącletnie tajemnice, które były ukrywane przed ludzkością przez wieki, oparte na tajemniczej księdze Henocha, tekście, który został celowo usunięty z Biblii z powodów, które cię zszokują. Wyobraź sobie odkrycie, że istnieje określony okres 40 dni, podczas których dusze przechodzą przez niezwykłe doświadczenia, spotkania z niebiańskimi istotami i sądy, które określą ich wieczny los. To, co zaraz usłyszysz, całkowicie zmieni twoje rozumienie życia po śmierci. Ale zanim przejdziemy dalej, odpowiedz mi, czy wierzysz, że istnieje życie po śmierci? A co jeśli powiem ci, że Księga Henocha opisuje z imponującymi szczegółami to, co dzieje się godzina po godzinie, dzień po dniu, podczas tych 40 kluczowych dni? Przygotuj się, ponieważ objawienia, którymi się dzisiaj podzielę, są tak porażające, że zostały uznane za zbyt niebezpieczne, aby pozostać w świętych pismach. Odkryjesz, dlaczego przywódcy religijni zdecydowali się ukryć te informacje przed ludzkością i czego nie chcą, żebyś wiedział o swojej własnej duchowej podróży. W ciągu następnych minut będziemy razem odkrywać najgłębsze tajemnice ludzkiej egzystencji. Zrozumiesz, dlaczego 40 to święta liczba, która pojawia się wielokrotnie w pismach, od potopu Noego po post Jezusa na pustyni. Ale najbardziej imponujące jest odkrycie, jak ten okres 40 dni po śmierci jest opisany z precyzją, która pozostawi cię bez słów. Więc jeśli jesteś gotowy na podróż, która zakwestionuje wszystko, co myślałeś, że wiesz o śmierci i tym, co po niej następuje, zostań ze mną do końca, bo to, co zaraz odkryjesz, może być najważniejszą informacją, jaką kiedykolwiek otrzymałeś w całym swoim życiu. Księga Henocha, jeden z najbardziej kontrowersyjnych i tajemniczych tekstów w historii ludzkości. Ale dlaczego został usunięty z Biblii? I co zawiera, że wzbudza tyle strachu wśród przywódców religijnych przez tysiące lat? Henoch, prapradziadek Noego, był jedyną osobą w Starym Testamencie, która nie umarła naturalną śmiercią. Biblia mówi, że chodził z Bogiem i go nie było, bo Bóg go wziął. Ale co naprawdę się stało? Księga Henocha ujawnia, że został zabrany żywy do nieba, gdzie otrzymał wizję i objawienia o tajemnicach wszechświata, w tym szczegółowy opis tego, co dzieje się z duszą po śmierci. Wyobraź sobie przez chwilę, człowiek, który nigdy nie doświadczył śmierci, otrzymuje bezpośrednio od anioła Gabriela instrukcję o tym, jak wygląda proces przejścia z życia do śmierci. To nie są spekulacje ani filozoficzne rozważania, to świadectwo kogoś, kto widział na własne oczy. Ale oto szokująca prawda. Księga Henocha była częścią kanonu biblijnego przez setki lat. Była cytowana przez apostołów, w tym przez Judę w Nowym Testamencie. Wczesne kościoły chrześcijańskie uznawały ją za święte pismo. Więc co się stało? Dlaczego nagle została uznana za apokryficzną i usunięta? Odpowiedź jest niepokojąca. Księga Henocha zawiera informacje, które podważają niektóre fundamentalne doktryny ustalone przez późniejsze koncylia kościelne. Opisuje szczegółowo hierarchie anielskie, wyjaśnia pochodzenie zła na ziemi i, co najważniejsze dla naszego tematu, przedstawia precyzyjny harmonogram tego, co dzieje się z duszą w pierwszych 40 dniach po śmierci. Te objawienia były tak szczegółowe i tak różne od oficjalnych nauk kościelnych, że zostały uznane za zbyt niebezpieczne dla zwykłych wiernych. Ale czy to oznacza, że są nieprawdziwe? Czy może przeciwnie, że są tak prawdziwe, że zagrażały kontroli instytucji religijnych nad wiernymi? Henoch opisuje, jak został zabrany przez anioła przez 7 niebios, gdzie zobaczył trony sądu, miejsca oczyszczenia i regiony, gdzie dusze oczekują na swój ostateczny wyrok. Ale najbardziej fascynujące jest jego opisanie okresu przejściowego, 40 dni, podczas których dusze przechodzą przez różne etapy przygotowania do wieczności. Czy wiesz, że liczba 40 pojawia się w Biblii ponad 100 razy? 40 dni i nocy padał deszcz podczas potopu. Mojżesz spędził 40 dni na górze Synaj. Izraelici wędrował przez pustynię 40 lat. Jezus pościł 40 dni na pustyni. To nie przypadek, to boska liczba transformacji i przygotowania. Ale Księga Henocha idzie dalej. Opisuje, że po śmierci dusze nie idą natychmiast do nieba lub piekła, jak uczą niektóre kościoły. Zamiast tego przechodzą przez 40 dni intensywnego procesu, podczas którego są przygotowywane, oczyszczane i sądzone. To okres, w którym dusze mają ostatnią szansę na zrozumienie swojego życia i przygotowanie się na wieczność. Teraz, gdy już wiesz, dlaczego Księga Henocha była tak kontrowersyjna, czas odkryć, co naprawdę dzieje się w tych pierwszych 40 dniach po śmierci.
Przygotuj się, bo to, co zaraz usłyszysz, może całkowicie zmienić twoje postrzeganie śmierci. Według objawień Henocha, moment śmierci to nie koniec, ale początek najbardziej intensywnej podróży, jaką duszę kiedykolwiek podejmie. W pierwszych 3 dniach po śmierci duszę pozostaje w pobliżu swojego ciała, obserwując wszystko, co się dzieje. Czy to oznacza, że zmarli widzą swój własny pogrzeb? Henoch potwierdza to z przerażającą precyzją. Wyobraź sobie szok duszy, która nagle uświadamia sobie, że nadal istnieje, ale w zupełnie innej formie. Może widzieć swoich bliskich płaczących, słyszeć ich modlitwy, ale nie może się z nimi komunikować w sposób, do którego była przyzwyczajona za życia. To okres wielkiego zmieszania i pierwszego zrozumienia nowej rzeczywistości. Ale dlaczego akurat 3 dni? Henoch wyjaśnia, że to czas potrzebny duszy na pełne oddzielenie się od ciała fizycznego. To proces stopniowy, nie natychmiastowy. Przez te 3 dni dusza uczy się funkcjonować w swojej nowej, duchowej formie. Czwartego dnia rozpoczyna się prawdziwa podróż. Dusza jest prowadzona przez anioła przewodnika. Tak, każda dusza otrzymuje osobistego anioła, który będzie jej towarzyszył przez pozostałe 37 dni. Ten anioł nie jest sędzią, ale przewodnikiem i nauczycielem, który pomaga duszy zrozumieć to, co przeżyła za życia. Od 4 do 10 dnia duszę przechodzi przez to, co Henoch nazywa przeglądem życia. Ale to nie jest zwykłe wspominanie. Duszę doświadcza ponownie każdej chwili swojego życia, ale tym razem z perspektywy wszystkich osób, których dotknęły jej działania. Odczuwa radość, którą sprawiła innym, ale także ból, który mogła spowodować. Czy potrafisz sobie wyobrazić przeżywanie swojego całego życia z perspektywy każdej osoby, z którą się spotkałeś? Każde słowo, które wypowiedziałeś, każdy czyn, każda myśl, wszystko jest analizowane nie z twojego punktu widzenia, ale z punktu widzenia tych, których dotknęło. To doświadczenie jest tak intensywne, że niektóre dusze potrzebują dodatkowego czasu na przetworzenie tego, co zobaczyły. Henoch opisuje, że anioły przewodnicy są niezwykle cierpliwi i pełni współczucia, pomagając duszom zrozumieć lekcje, które miały się nauczyć za życia. 11 dnia rozpoczyna się kolejny etap. Duszę zaczyna rozumieć swoje prawdziwe przeznaczenie. Widzi nie tylko to, co zrobiła, ale także to, co mogła zrobić. Widzi możliwości, które zmarnowała, ale także te, które wykorzystała mądrze. To moment wielkiego zrozumienia i często głębokiego żalu lub radości.
Ale Henoch podkreśla coś niezwykłego. Nawet w tym momencie żalu dusza nie jest sądzona surowo. Zamiast tego jest nauczana. Anioły wyjaśniają, że każde życie, niezależnie od błędów, ma wartość i sens w większym planie Boga. Od 12 do 20 dnia duszę przechodzi przez proces, który Henoch nazywa oczyszczeniem. To nie jest kara, ale przygotowanie. Duszę uczy się puszczać wszystko, co wiązało ją z ziemskim życiem. Strach, gniew, żal, ale także nadmierne przywiązanie do rzeczy materialnych czy nawet do innych ludzi. Dotarliśmy do najbardziej fascynującej części podróży duszy, od 21 do 30 dnia po śmierci. To okres, który Henoch opisuje jako wielkie przygotowanie. Ale przygotowanie do czego? I dlaczego te konkretne dni są tak kluczowe? Henoch ujawnia, że 21 dnia duszę zostaje zaprowadzona przed pierwsze z 7 trybunałów niebiańskich. Ale uwaga, to nie są sądy w ziemskim rozumieniu, gdzie ktoś jest winny lub niewinny. To miejsca głębokiego zrozumienia, gdzie duszę poznaje prawdziwy wpływ swojego życia na kosmiczny porządek. Wyobraź sobie stanięcie przed istotami tak pełnymi światła i mądrości, że ich sama obecność sprawia, że rozumiesz każdą prawdę o swoim życiu. Nie ma kłamstw, nie ma wymówek, nie ma ukrywania się. Ale zamiast strachu duszę odczuwa głęboką ulgę. W końcu może być całkowicie szczera po raz pierwszy w swoim istnieniu. Pierwszy trybunał ocenia intencje. Nie to, co robiłeś, ale dlaczego to robiłeś. Henoch opisuje, że dusze są zszokowane, gdy odkrywają, że wiele działań, które uważały za dobre, było motywowanych egoizmem, a wiele rzeczy, za które się wstydziły, pochodziło z czystego serca. Drugi trybunał 22 dnia bada relacje. Jak traktowałeś innych? Ale nie chodzi tylko o wielkie gesty. Każdy uśmiech, każde słowo pocieszenia, każdy moment cierpliwości jest dokładnie analizowany. Henoch podkreśla, że często najmniejsze akty dobroci mają największy wpływ na kosmiczną równowagę. Trzeci trybunał koncentruje się na mądrości. Czy wykorzystałeś talenty, które otrzymałeś? Czy rozwijałeś się duchowo? Ale tutaj następuje kolejne zaskoczenie. Dusze odkrywają, że każda trudność, każde cierpienie w ich życiu było dokładnie zaplanowane jako okazja do wzrostu. Czwarty trybunał bada służbę. Jak służyłeś innym i wyższemu celowi? Henoch opisuje, że dusze są zdziwione, Gdy odkrywają, że wiele osób, które uważały za nieważne w swoim życiu, było w rzeczywistości anioła w ludzkiej postaci, testującymi ich serce. Piąty trybunał analizuje wybaczenie. Czy potrafiłeś wybaczyć innym, ale co ważniejsze, czy potrafiłeś wybaczyć sobie? Henoch ujawnia, że wiele dusz utyka na tym etapie, ponieważ są zbyt surowe dla siebie samych. Szósty trybunał koncentruje się na wierze. Nie na religijnych rytuałach, ale na prawdziwej wierze w dobro, w sens życia, w miłość. Henoch opisuje, że niektóre dusze, które nigdy nie były religijne w tradycyjnym sensie, przechodzą przez ten trybunał z łatwością, podczas gdy inne, które uważały się za bardzo religijne, mają trudności. Siódmy i ostatni trybunał 27 dnia jest najważniejszy. To trybunał miłości. Ile miłości dałeś światu? Ile miłości przyjąłeś? Henoch podkreśla, że to jedyne kryterium, które naprawdę się liczy w wieczności. Ale oto najbardziej zaskakująca część. Henoch opisuje, że żadna dusza nie jest odrzucana przez te trybunały. Zamiast tego każda dusza otrzymuje dokładnie to, czego potrzebuje do dalszego rozwoju. Niektóre idą bezpośrednio do wyższych sfer, inne potrzebują więcej czasu na naukę i wzrost. Od 28 do 30 dnia duszę przechodzi przez okres, który Henoch nazywa wielkim wyborem. Teraz, gdy już rozumie prawdę o swoim życiu i swoim przeznaczeniu, może świadomie wybrać swoją dalszą drogę. Jeśli te objawienia z Księgi Henocha fascynują cię tak samo jak mnie, zostań ze mną, bo za chwilę odkryjesz, co dzieje się w ostatnich 10 dniach tej niezwykłej podróży i dlaczego te informacje mogą być najważniejsze dla twojego własnego duchowego przygotowania. Wkraczamy teraz w ostatnie 10 dni tej niezwykłej podróży, od 31 do 40 dnia po śmierci. To okres, który Henoch opisuje jako wielkie przygotowanie do wieczności. Ale przygotowanie to różni się radykalnie w zależności od tego, czego dusza nauczyła się w poprzednich 30 dniach. 31 dnia duszę otrzymuje to, co Henoch nazywa wizją swojego przeznaczenia. Po raz pierwszy widzi pełny obraz tego, kim ma się stać w wieczności. Ale uwaga, to nie jest statyczny obraz. Henoch podkreśla, że wieczność to nie miejsce, ale stan ciągłego wzrostu i rozwoju.
Wyobraź sobie moment, gdy nagle rozumiesz, że śmierć to nie koniec, ale narodziny do nowego rodzaju istnienia. Duszę widzi wszystkie możliwości, które przed nią stoją. Może zostać przewodnikiem dla innych dusz, może pracować jako anioł stróż, może uczestniczyć w zarządzaniu kosmicznym porządkiem. Ale Henoch ujawnia coś, co może cię zaskoczyć. Niektóre dusze wybierają powrót na ziemię w nowym wcieleniu, aby dokończyć naukę, której nie ukończyły. To nie jest kara, ale świadomy wybór duszy, która rozumie, że potrzebuje więcej doświadczeń do pełnego rozwoju. Od 32 do 35 dnia duszę przechodzi przez proces, który Henoch nazywa wielkim uzdrawianiem. Wszystkie rany emocjonalne, wszystkie traumy, wszystkie żale są ostatecznie uzdrawiane. Duszę doświadcza takiego pokoju i radości, jakiej nigdy nie znała za życia. Henoch opisuje, że w tym czasie duszę spotyka wszystkich, którym mogła skrzywdzić za życia, ale także wszystkich, którzy ją skrzywdzili. Jednak te spotkania nie są pełne gniewu czy żalu, są pełne zrozumienia i wybaczenia. Duszę rozumie, że każda trudna relacja była lekcją dla obu stron. 36 dnia następuje coś niezwykłego. Duszę otrzymuje możliwość pożegnania się z ziemią. Może odwiedzić wszystkich swoich bliskich, którzy nadal żyją i w jakiś sposób przekazać im swój pokój i miłość. Henoch wyjaśnia, że to dlatego czasami czujemy obecność zmarłych bliskich. To może być ich ostatnia wizyta przed przejściem do wieczności. Czy kiedykolwiek czułeś obecność kogoś, kto zmarł? Może to był moment, gdy ta osoba przyszła się z tobą pożegnać przed swoim ostatecznym przejściem. 37 dnia duszę zaczyna zapominać o swoim ziemskim życiu, ale to nie jest utrata pamięci, to transformacja pamięci. Wszystkie doświadczenia zostają przetworzone w mądrość i miłość. Ból zostaje przekształcony w współczucie, strach w zrozumienie, gniew w siłę do pomagania innym. 38 i 39 dnia duszę przechodzi przez ostatnie przygotowania. Henoch opisuje to jako wielkie oczyszczenie. Wszystko, co nie jest miłością, zostaje ostatecznie usunięte. Duszę staje się czystym światłem, czystą miłością, czystą mądrością. I wreszcie 40 dnia Następuje wielkie przejście. Dusza jest gotowa na swoją wieczną podróż. Henoch opisuje, że w tym momencie dusza jest otoczona przez wszystkie anioły, które jej pomagały przez poprzednie 39 dni. Jest celebracja, radość, triumf, ale Henoch dodaje coś, co może być najważniejszą informacją w całej jego księdze. Dusze, które przeszły przez ten 40-dniowy proces, stają się przewodnikami dla innych dusz, które dopiero rozpoczynają swoją podróż po śmierci. Oznacza to, że nasi zmarli bliscy, którzy przeszli przez ten proces, mogą teraz pomagać nam w naszym duchowym rozwoju. Henoch podkreśla również, że wiedza o tym procesie może radykalnie zmienić sposób, w jaki żyjemy. Jeśli wiemy, że będziemy przeglądać każdy moment naszego życia z perspektywy wszystkich, których dotknęliśmy, czy nie zmieni to sposobu, w jaki traktujemy innych? Jeśli wiemy, że nasze intencje są ważniejsze niż nasze działania, czy nie będziemy bardziej uważni na to, co motywuje nasze wybory? Jeśli wiemy, że miłość jest jedynym kryterium, które naprawdę się liczy, czy nie będziemy starali się żyć z większą miłością każdego dnia? Teraz, gdy już znasz pełny obraz tego, co dzieje się w 40 dniach po śmierci, według Księgi Henocha, czas odpowiedzieć na najważniejsze pytanie. Co to oznacza dla twojego życia tutaj i teraz? Henoch nie przekazał tych objawień tylko po to, żebyśmy wiedzieli, co dzieje się po śmierci. Przekazał je po to, żebyśmy mogli lepiej żyć. Każda informacja o procesie po śmierci to jednocześnie instrukcja, jak żyć na ziemi. Pomyśl o tym, jeśli wiesz, że będziesz przeglądać swoje życie z perspektywy każdej osoby, którą spotkałeś. Jak to zmienia sposób, w jaki traktujesz kasjerkę w sklepie, sąsiada, członków swojej rodziny. Każda interakcja nabiera kosmicznego znaczenia. Henoch ujawnia, że dusze, które żyły świadomie, wiedząc o tym procesie, przechodzą przez 40 dni znacznie łatwiej. Nie dlatego, że były doskonałe, ale dlatego, że były przygotowane. Wiedziały, czego się spodziewać i świadomie pracowały nad swoim duchowym rozwojem za życia. Ale jak możemy się przygotować? Henoch daje bardzo konkretne wskazówki. Po pierwsze, regularnie przeglądaj swoje życie. Nie czekaj do śmierci. Rób to teraz. Każdego wieczora zadaj sobie pytania, komu dzisiaj pomogłem? Komu mogłem zaszkodzić? Jakie były moje prawdziwe intencje? Po drugie, praktykuj wybaczanie innym, ale także sobie.
Henoch podkreśla, że dusze, które nauczyły się wybaczać za życia, mają znacznie łatwiejsze przejście przez trybunały niebiańskie. Po trzecie, rozwijaj swoją zdolność do miłości, nie tylko do rodziny i przyjaciół, ale do wszystkich istot. Henoch opisuje, że miłość to jedyna waluta, która ma wartość w wieczności. Po czwarte, żyj zgodnie ze swoim prawdziwym przeznaczeniem. Henoch wyjaśnia, że każda dusza przychodzi na ziemię z konkretną misją. Odkrycie i realizacja tej misji to najważniejsze zadanie naszego życia. Ale może zastanawiasz się, dlaczego te informacje były ukrywane? Henoch sugeruje, że gdyby ludzie znali prawdę o procesie po śmierci, żyliby zupełnie inaczej. Nie z strachu przed karą, ale z radości, z możliwości duchowego wzrostu. Wyobraź sobie świat, w którym każdy człowiek wie, że jego życie będzie dokładnie przeanalizowane pod kątem miłości, którą dał i otrzymał. Czy taki świat nie byłby miejscem znacznie lepszym do życia? Henoch ostrzega jednak przed jedną pułapką. Nie należy żyć tylko po to, żeby dobrze wypaść w przeglądzie życia. To byłoby kolejną formą egoizmu. Prawdziwa transformacja następuje, gdy zaczynamy żyć z miłości do życia samego, z radości, z możliwości pomagania innym, z wdzięczności za każdy dzień, który otrzymujemy. Księga Henocha kończy się piękną wizją. Henoch widzi, jak wszystkie dusze, które przeszły przez 40-dniowy proces, tworzą wielką sieć światła i miłości, która otacza ziemię. Te dusze nieustannie pomagają żywym w ich duchowym rozwoju. Oznacza to, że nasi zmarli bliscy, którzy przeszli przez ten proces, nadal są z nami, pomagają nam, przewodzą nam. Śmierć nie kończy relacji, transformuje ją w coś jeszcze piękniejszego. Henoch kończy swoje objawienia słowami, które brzmią jak obietnica. Ci, którzy zrozumieją tę tajemnicę za życia, będą żyć bez strachu przed śmiercią, bo będą wiedzieli, że śmierć to tylko kolejne narodziny w nieskończonej podróży duszy ku doskonałości. Więc teraz, gdy już znasz tę tajemnicę, pytanie brzmi, jak zmienisz swoje życie, jak wykorzystasz tę wiedzę, żeby żyć pełniej, kochać głębiej, służyć lepiej. Pamiętaj, każdy dzień to okazja do przygotowania się na tę wielką podróż. Nie z lęku, ale z radości. Bo jak mówi Henoch, dusze, które żyją w miłości na ziemi, będą żyły w jeszcze większej miłości w wieczności. Jeśli te objawienia z Księgi Henocha poruszyły twoje serce i chcesz odkrywać więcej duchowych tajemnic, które były ukrywane przed ludzkością, zostań z nami, subskrybuj nasz kanał i dołącz do społeczności poszukiwaczy prawdy.
Bo jak powiedział sam Henoch, prawda ma moc wyzwolić duszę jeszcze za życia. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie odkryjemy kolejne sekrety, które zmieniły losy ludzkości.